Elo widzowie, to mój pierwszy, w sumie to nie pierwszy, to już drugi film na moim kanale X@rde. Elo. Dobra, dzisiaj przedstawię wam niezwykłego twórcę o nazwie P Game jeden dwa trzy. Dobra. Ja go nie subskrybowałem, nie wiem, może kiedyś go będę subskrybował. Jeśli chcecie więcej filmów typu Nie zaśmiej się challenge, no to no to po prostu piszcie komentarze, zostawiajcie łapki w górę i suby. No to ja lecę. Okej, dobijecie dziesięć łapek w górę. Już dwa i pół tysiąca. No, z buta wjeżdża. Jakby co, mam trzy serduszka. Co się dzieje?
To jest napad!
Aha. Co tam będzie? Co? Jak to jedzie? Przepraszam państwa, jak to jedzie?
Kobieta nadal jest wstrząśnięta zachowaniem ucznia.
Co?
No miło cię widzieć w szkole. Masz mi coś do powiedzenia?
Nic pani nie mam do powiedzenia.
A ja tak. Po pierwsze, przygotujesz mi listę wszystkich uczniów, którym pożyczałeś pieniądze. Po drugie, zwrócisz wszystkie odsetki, które od nich
Co?
Wal się.
<laughs>
Słucham?
Wal się, po prostu wal się.
To jest prost. To jest po prostu... Nie mam nic do powiedzenia. Nie mam nic do powiedzenia. Takich ludzi trzeba szanować. Takich ludzi trzeba szanować. Nawet jeśli to jest... Nawet jeśli to jest ze scenariuszem, takich ludzi trzeba szanować. I koniec. Kropka. Dobra, oglądamy dalej. Co się dzieje? Oj, ktoś tu się wygłupia.
No, pierwsze serduszko stracone.
No, synku, nie dotykaj kaktusa. Jesteś trupem.
<laughs> Dobra, drugie serduszko, żebym wytrzymał tylko. <laughs> Nie no, to nie ma sensu, to nie ma sensu, ludzie. Dobra, przegrałem. Przegrałem, ludzie, dobra. Subskrybujcie, lajkujcie, to jest koniec. Jeśli chcecie więcej takich trzy czterominutowych filmów, to dobra. Elo! Sorry, elo.